Siemane maneczko, z tej strony, a w dzisiejszym filmie spróbujemy jak najdłużej utrzymać się na balonie w nowym y, chapterze siódmym. Y, od razu na wstępie zachęcam Was do subskrybowania, ponieważ na tysiąc subów będzie special, a po drugie jest to moje marzenie największe, więc bardzo proszę, czy, żebyście pomogli mi dobić te tysiąc subskrypcji i spełnić to moje marzenie. Dobra, widzimy się już w grze. Dobra, jesteśmy już w grze, lecimy na fali i czas oczywiście liczy się od momentu, od momentu wylądowania na, na tym, na, na balonie, o, na balonie, tak, na balonie. Dobra. A, no i e, mój kolega gra ze mną. E, e, to jest ten Master John Dob, który tutaj leci przed nami. E, I on po prostu mm, powiedział mi, że nie, nie pozwala, żeby jego głos po prostu był udostępniony w filmie i po prostu ja, wy go nie słyszycie, ale ja go słyszę, rozmawiam z nim po prostu. I to wszystko. Tyle chciałem powiedzieć. Dobra, to się wytnie. No, mam typów od razu dwóch. Ja to, a... No bo jestem koło ciebie, jakbyś nie widział. Ja biorę auto i ja idę auto i lecę gdzieś po jakieś ity. Znaczy... Nie. Brawo! Lecę tam do ciebie. Jeden lec tam do ciebie, bo tylko wezmę sobie jakąś... Brawo! Brawo. Chodź, chodź. Dawaj. Dobra, masz? Stoper, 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 stoper. Dobra, jest stoper. Dobra, leci stoper. O, dobra, dobra, dobra. Dobra, wezmę, wezmę. No ja mam biga i ten. I bandaże. Ale słabo. Ajajaj. Słabo będzie, słabo będzie, no ale dobra. Jakoś przeżyjemy. Dobra, lecimy.
Ej, czemu on spada? Wątpię. Nie, git, dobra, dobra, już się wystraszyłem. Ojeju. No, my lecimy.
Proszę, co?
Dobra. Gdzie on? On leci tam do strefy, no nie. Jest, jest chest, jest chest, jest chest, tam jest chest, stary. Jest chest. Ale on leci od drugiej strony tego chesta, nie. Dobra, czekaj, ja zostaję jak najbardziej w strefie. Dobra. Po jeden biję. Jeszcze. No, dawaj. No jakie szczęście! Zostaw medy, zostaw medy. Dobra. Dobra, dobra. Na razie zastanowię sobie. H P. Proszę. Nie wiem, w strefach lecimy. Ale w... O nie. Nie, po jeden bije. Po jeden bije. Oni po jeden. Dziwne. Dobra, wlej do tej strefy jak najszybciej, proszę. Proszę. Jest! Proszę, proszę. Nie! Nie zdążysz! Co ty robisz? Co ty robisz? Nie! To co ty robisz? Nie! No, odradzasz się, dobra, dobra, odradzaj się, odradzaj się. Dobra, tam, tam po, po prostu poleć, tam poleć, stary. Jak najszybciej poleć tam.
Dawaj, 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 dawaj. Zatrzymał się, dawaj, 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 zatrzymał się. Proszę. W stronę... Tu chyba, w strefę, w stronę. Dobra, let's go, let's go, udało się, udało się. Ej, weź ten jetpack, weź ten jetpack szybko. Jetpack, jetpack. Masz, masz. Czekaj, przechowam ci, żeby nie wypadło, zaraz ci oddam. Masz. Czekaj, bo jeszcze jeden. Tam jest, tam jest, tam jest typ. dwadzieścia dostał. Dostał czterdzieści jeden. sześćdziesiąt jeden w sumie dostali. pięćdziesiąt sześć dostał, pięćdziesiąt sześć dostał. Lecimy na nich, no mega. O nie, on nas czymś elektryzuje. Fulla ma, dobra, let's go. Dobra, czekaj. Leci, jedzie reboot vanem, jedzie. A, no i oczywiście jak my wychodzimy z tego balona, to my stopujemy ten czas, bo było powiedziane, że kto najwięcej będzie na tym y, balonie, a nie po prostu kto cały czas najwięcej będzie na tym balonie. Ja, ja mam osiemnaście, ja mam szesnaście H P, ja ginę jakby, nie? Ale ty mnie możesz zrezować, bo ty masz jeszcze full H P, stary, zrezuj mnie. No, masz dużo, a nie, nie masz dużo. Dobra, szykujemy się na zmar... na... No, na deda, dobra. No, my już raczej dedniemy zaraz, widzowie. Ile tam zostało na tym tym? Zatrzymaj, zatrzymaj, ile było? No dobra, no to jedenaście minut i trzydzieści siedem sekund, tak? Tyle właśnie wytrzymaliśmy na balonie. Napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem to było dużo, czy mało. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!